Witajcie po raz drugi. Na live zapomniałem chyba nadmienić o najważniejszej rzeczy całego tego zamieszania z akcją Stop Pomówieniom, a mianowicie jak on zachował się co do bonusa. I uważam, że jak bonus wyjdzie, wtedy zaczną się jego prawdziwe problemy. Że wtedy cała prawda wyjdzie na jaw, bo póki mu się to opłacało i wszystko, to działał, a teraz nagle przestał działać. Także, no wiadomo, czas wszystko zweryfikuje, czy ja mam rację, czy nie, ale uważam, że w tej kwestii mam rację. Szkoda mi tego chłopa, tam niby mu pomagają, ale jak sami niektórzy zainteresowani mówią, nie ma szans na wcześniejsze ułaskawienie. No trudno, takie jest życie. A teraz pytania od widzów, którzy są zablokowani na koncie Dziuromskiej i pod moim filmikiem zadali te pytania. Więc pytanie pierwsze. Marcin Pyza. Zapytaj się, czy nie wstydzi się, że tak rozpierdolił akcję, którą tworzył tyle lat. Odpowiesz, Dziuromski, na to, czy nie odpowiesz? Następne pytanie. Czy czytasz komentarze pod swoimi filmami? Ja, to już pytałem. Ale to jest sztos. Łukasz Panusik. Żurom, o co chodzi, iż że Kasia ma włosy jak rzodkiewki pływające w miodzie? <laughs> Przepraszam. Prosimy, Dziuromski, odpowiedz nam na to. Jeszcze kilka pytań. <laughs> Bolek Lolek. Czy dalej cieszysz się, że lodówka była pełna na tych twoich Andrzejkach? <laughs> Same, same perełki, naprawdę. Oj. Jeszcze jedno tutaj zobaczymy. No kiedy odkręcisz, tutaj Mateusz R. zadaje pytanie, kiedy odkręcisz aferę z pomidorem? I też tej samej osoby pytanie, czemu Misiek zajebał cię do wora? Odnieś się na te pytania, miej jaja, pokaż, jaki jesteś twardziel. A jeśli będziesz zgłaszał moje filmiki, to okażesz się zwykłą rurą, którą i tak jesteś, i tak jesteś. Wszystkim życzę, jak zawsze, miłego weekendu. Trzymajcie się, hej!